Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Drakei i powracamy do Overlord 2 u mnie na kanale. I no cóż, w końcu zyskaliśmy chyba oficjalnie tytuł Overlorda. Dziwne, że nie Overlorda 2 czy coś, to było dziwne i trochę śmieszne. W każdym razie, tak, zyskaliśmy w końcu tytuł Overlorda, a także naszą własną wieżę, czy jakkolwiek nazwać wieżę, zbudowanym na zwisającym kawałku skały nad jeziorem lawy. Zostaliśmy zaakceptowani i przez miniony, i przez świat zwany Netherworldem. Netherworldem.
The Overlord!
Tak, mamy tutaj Quivera, naszego poetę, no i w końcu możemy zacząć robić rozpierduchę z właściwym sobie tytułem.
Minions are very excited to have you here, Lord.
Tak, mam nasz tron, teraz faktycznie fajnie, że nie jest on ozdóbką, jak to był w pierwszej części. Tutaj faktycznie, no cóż, to nasze centrum dowodzenia. Siadanie na właśnie tronie wyzwala mapę świata, a także możemy odwiedzić poszczególne miejsca. Poszczególne miejsca, jeśli chodzi o właśnie naszą wieżę.
I know this place may be a little upside down, but it's all yours, sir.
Dobra, tak więc póki co nie, póki co zrezygnuję, póki co nie uruchamiam żadnej z funkcji wieży, póki co chcę teraz oprowadzić po głównym piętrze. Więc tak, podobnie jak było to w pierwszym Overlordzie, tutaj również wieża z czasem będzie się zmieniać, ponieważ póki co tak, jak miniony wspominały na końcu poprzedniego odcinka, wieża jest w dosyć surowym stanie.
But don't mind my sire. They're quite
Niedawno ją znaleźli, dopiero co zaczęli ją odrestaurowywać, więc będzie tutaj ładniej, schludniej, pozbędziemy się dziur w ziemi, lawa będzie płynąć bardziej skoncentrowanymi strumieniami.
And this is
Aczkolwiek i tak wygląda badasowo. I teraz najwidoczniej miniony i Overlord nauczyli się na błędach poprzednika i raczej już nikt nielegalnie nie wbije nam do wieży, ponieważ no jest kuźwa zbudowana w innym świecie nad jeziorem pierdolonej lawy.
the natural laws are a little bit flexible here in the netherworld.
Lepszej ochrony raczej nie będzie, prawda? Aczkolwiek no można się znaczy no, nie można się oparzyć o lawę, aczkolwiek jeśli Overlord byłby normalną osobą,
Step onto the rock, sire. It's probably safe.
no to mógłby na przykład doznać nieprzyjemnych oparzeń.
I mean, perfectly safe.
Wiadomo.
From here, you can travel to the other areas of the netherworld.
Tak, czy mam tutaj coś godnego uwagi? Póki co mi się nie wydaje. Póki co raczej mam tutaj wszystko dosyć płasko przedstawione. Wszystko dopiero co pojawi się z czasem. Tak, właśnie to było w pierwszej części. Zwiedzimy główne piętro sami, a potem udamy się na wyprawę z Narlem, żeby przedstawił nam resztę funkcji naszych wież. O, mamy jednak coś, proszę bardzo, jakiś świecący artefakt. Rozpieprzmy go! Tak, i mamy tutaj tak zwany mroczny kryształ.
These are dark crystals. Pure evil energy that's become crystallized. Very powerful and very rare, sire. You may find them useful.
Tak, i tutaj mamy coś, no, coś na zasadzie craftingu, bardzo zubożonego craftingu, ponieważ mamy właśnie trzy surowce. Złoto, kryształy mroku, a także te dziwne różowe kwiatki, które nie pamiętam, jak się nazywają. Z nich możemy potem wykuwać zbroje, zbroje, akcesoria, bronie, ulepszać je i tak dalej, i tak dalej. Opcji jest generalnie sporo, aczkolwiek wszystko to sprowadza jedną konkretną wadę, ponieważ tak jak tych różowych kwiatków i złota mamy nieograniczoną ilość w grze, ponieważ co jakiś czas w starych lokacjach pojawia się ponownie, to w przypadku mrocznych kryształów jest ich bardzo ograniczona ilość, więc no cóż, to nie zachęca do kombinowania z ekwipunkiem, raczej na zostawania wiernym jednej broni. Tak więc dowiedzmy się, co i jak z naszą wieżą. Zacznijmy od kwater prywatnych. Podoba mi się ten kijek, który masz przy plecach, Narl.
I think the private quarters deserves your evil eye, Dark Lord.
Jest piękny. Okej.
Very good. Follow me, Master.
Prowadź, nasz wierny sługusie. Tak, kwatery prywatne są na szczycie wieży. I ponownie, jak to było w pierwszym Overlordzie, żeby nadać naszym kwaterom prywatnym błysk.
This cavern will be your private quarters, Master. It is traditional in overlording circles to find oneself a mistress, or several.
No właśnie, musimy znaleźć sobie panienkę, wiadomo.
Keep an eye out for a suitable candidate. You know, something to make the room look pretty and to waft about the place. I'm quite partial to a bit of wafting.
Wiadomo, nawet demoniczna ręka Overlorda ani żadnego miniona nie jest w stanie poradzić sobie z wyzwaniem, jakim jest dekorowanie wnętrz. Do tego potrzeba kobiecej ręki. I to najlepiej całkiem ładnej kobiecej ręki. Albo paru rąk. Albo paru rąk, paru kobiet. Najlepiej. Im więcej kobiet i rąk, tym lepiej. Tak, więc początkowo mamy tutaj bardzo jakby standardowe, nie wiem, jeziora lawy, rzeczy, które chcecie mieć w sypialni. Właśnie, wiecie, pochodnie, mroczne, zimne, czarne skały, zapewne wilgotne i brudne, mroczne kryształy w dzbanach, jeziorka lawy, dechy, widok na, nie wiem, mieszkania minionów, bo te małe lampki to właśnie mieszkania minionów. Je też za niedługo zwiedzimy. Tak, tutaj mamy na przykład naszą magię.
This is your magic room, sire. By collecting spellstones and catalysts, you can expand your magical powers. Magic is clean carnage, sire. No wear and tear on your weapons. Not so many entrails lodged in your armor.
Tak, to właśnie mamy. To jest dosyć ciekawe, bo niby mamy tylko 3 zaklęcia w tej grze, ale tak naprawdę jest ich w sumie 6, ponieważ w zależności od tego, czy gramy dobrym czy złym, dominującym czy destruktywnym overlordem, zaklęcia zmieniają się tak, by dopasować się do naszej postaci.
Make sure you keep an eye out for catalysts, sire. For such large artifacts, they're always getting themselves lost.
I tak na przykład, o jeśli nie na przykład zaklęcie, te nasze podstawowe naszego pioruna, jeśli doładujemy je odpowiednio poziomem destrukcji, będzie sprawiać, że przeciwnicy będą eksplodować i czyniąc taką małą reakcję łańcuchową.
eksplozji. Tak to przynajmniej zapamiętałem. Czy tak jest na pewno? Nie jestem pewien. Oczywiście mamy również zwizualizowany skarb. Już nie mamy osobnego pokoju na to, a oczy po prostu będzie tutaj w naszej sypialni, bo tak to ta dziura w ziemi to nasza sypialnia z jakiegoś powodu. Potem będzie tutaj troszeczkę lepiej. No i będzie tutaj więcej złota. Definitywnie więcej złota. No i to tyle kwestią komnat prywatnych. To tutaj będzie działa się magia. Ale najpierw musimy mieć kogo zaczarować, prawda? If you know what I mean. Wink, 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 wink. To było słabe. Okej, dobra. Narlu, powiedz mi o reszcie naszych komnat. O tak, niczym boss. Okej. Mieszkanka minionów. Przedstaw nam i to.
Which area would you like to inspect, sire? Perhaps the minion burrows?
Prowadź.
Very good. Follow me, master.
Tak, swoją drogą wkurza mnie, że Overlord nie mówi. Nienawidzę, jak postać, główni bohaterowie gier nie mówią. Twierdzę, że to strasznie tępe rozwiązanie. Tutaj, wiecie, mógłby rzucać jakieś oklepane teksty, czy chociażby demonicznie się zaśmiać, czy coś, co dodałoby jeszcze trochę humoru. <laughs> Tak, nigdy nie zabieraj sukkubusa na spotkanie z swoją matką. No, mogła być niezadowolona, patrząc na dziewczynę z ogonem i skrzydłami. Tak, wszędzie dostajemy się na latających kamieniach, które otaczają naszą wieżę.
The minion burrows are believed to be the birthplace of the first minion, he who dug his way to the surface to serve the very first overlord. After we lost our last master, and before the great cataclysm decimated the old lands, we retreated here in the Exodus. Here we've remained, searching for our next bastion of evil. Minion Mortis is in charge. That is to say, he facilitates your decisions, sire. Spawns new minions, tends the souls of the dead, makes sure they don't come back with the wrong head, that sort of thing.
Minions, we live, we serve, we die. It is what we are, and what we will always be.
Tak więc pokrótce to stąd właśnie pochodzą miniony.
The spawning place.
I to tutaj wycofały się po tym, jak poprzedni mistrz, bohater pierwszego Overlorda przepadł.
You bring me life force, I you.
No i to tutaj zaczęły ustawiać wieżę nowego Overlorda, twierdząc, że najwidoczniej tutaj będzie bezpieczniej.
The barracks are where minions live when they're not out causing chaos with you, sire. It's also where we keep the hives, which allow minion summoning. Unfortunately, during the Exodus, several minion hives were lost. We only managed to retain the Browns. I'm sure they'd love a visit.
Tak, no i właśnie tutaj będą nasze hive'y, czy nasze dosłownie, nie wiem, gniazda minionów. Póki co mamy tylko brązowych, bo reszta się zagubiła.
Here be brown. Brown
I tutaj mamy ciekawostkę, ponieważ możemy przeglądać nasze miniony.
We live.
I teraz patrzcie, mamy tutaj na przykład gościa, który ma poziom, ma imię, własny ekwipunek i profesję tak jakby, czyli nie wiem, Norbergian Gnasher, czy nie wiem, pogromca z Nordberg, łowca łowców, czyli specjalizuje się w walce z łowcami, tak, gość nazywa się Sins, czyli grzechy dosłownie.
That's right, Mortis. Browns are your main melee fighters due to their attitude of eat first, jump up and down on the carcass later.
Elf Enrager, czyli nie wiem, nie mam pojęcia, jak to tłumaczyć, Legion Basher. Widzicie, każdy ma własne imię, poziom, ekwipunek i tytuł. Tak więc to jest bardzo fajna sprawa, ja wiem, że zostało to fajnie rozwinięte. I dalej, ponieważ to nie wszystkie cechy z drogi miniony, to nie wszystkie cechy naszych tutaj minionów, które nabyliśmy w drugiej części.
Greetings, Master.
A mamy tutaj ponownie mroczne kryształy, więc najpierw warto obejść się po właśnie wieży i zdobyć wszystkie kryształy, które się tutaj walają.
The open door.
One się nie respią, więc zabieramy tylko raz. To oczywiście będziemy mieli arenę niebieskich.
No blues.
This damp spot is reserved for the blues. Their magical inclination meant they felt most lost without an overlord to guide them. They retreated to the nearest watery area. Strange fellows, we have no idea what's happened to them.
Tak, tutaj dostajemy troszkę info na temat naszych zagubionych minionów, czyli niebieskie oczywiście są minionami, które mają troszeczkę magii w sobie, więc to one najbardziej cierpią w momencie, kiedy nie ma przy nich overlorda, który mógłby je w tą magię zaopatrywać. No i w momencie, kiedy poprzedni overlord przepadł, to udały się do najbliższej
The totem pole is not yet complete, Master.
wodnej areny, wodnego miejsca, wodnistego miejsca.
There are more pieces to find.
To oczywiście mamy zielonych, aczkolwiek z jakiegoś powodu Narl tego nie skomentował. Poznajemy po pnączach i ogólnym zielonym designie. No i oczywiście czerwonych, nasze ogniste miniony.
No red minion.
Mortis misses the Reds. He used to let them roast rats on his scythe. They were lured away by wisps, daft creatures. But we believe they're living in a volcanic area nearby.
Tak, tutaj zarządca minionów Mortis, bo tak się nazywa najwyżej zarządca minionów. Narl stracił swoją robotę, na to wygląda. O, proszę, to mi zielone.
Green gone.
Jest komentarz.
The Greens left during the Exodus. They said they smelled something reeking and split from the main group. They're such stealthy types. We blinked and they were gone. Talk in the spawning pit says they've made their home on a jungle island.
Tak właśnie, co mówiłem już o czerwonych, że właśnie zarządca minionów Mortis lubił czerwonych, ponieważ razem z nimi smażyli szczury na jego kosie. Ciekawostka. No i zielone, które oczywiście zniknęły, nim ktokolwiek zdążył się obejrzeć, bo w końcu są, no ich jakby atrybutem była niewidzialność, z tego co pamiętam, a także atakowanie z zaskoczenia. Tak więc zniknęły szybko i niepostrzeżenie. Na to wychodzi.
A, okej, zmieniam kółko. Tak, tutaj również te deski z czasem poznikają i stworzą bardziej stabilne chodniki do przemieszczania się. No ale właśnie jeszcze poza minionami ogólnie, mam tutaj właśnie Mortisa, którego zaraz wam przedstawię. To ktoś, kto tutaj również ma dosyć ciekawą funkcję w tej grze. Okej, tutaj najwidoczniej most został zniszczony. Raczej i tak nic tutaj nie będzie, z tego co pamiętam, ale no cóż, do Mortisa póki co. Zarządcy minionów. Ponieważ Mortis jest o dziwo niebieskim minionem.
Do you see dead minions, sire?
Ma fajną kosę.
This is the graveyard.
I teraz uwaga, nasz Mortis, jako że jest niebieskim, potrafi wskrzeszać zmarłe miniony, nawet te, które
You can view your recently deceased minions in the temple and resurrect your favorites.
But life has a price.
zmarły ileś tam bitew temu.
Life for death.
I na przykład w tym momencie mamy miniona na 5. poziomie, pogromcę, to jest już wysoka ranga, aczkolwiek jego przyzwanie ponowne kosztuje 10 life force, czyli tej energii życiowej.
Indeed, Mortis, if you wish to resurrect a fallen minion, you need to sacrifice minions of the same color.
Czyli wiecie, normalnie spełnimy jednego miniona za jeden life force, a tutaj mamy 10 life force za jednego miniona, aczkolwiek to 5-levelowy minion.
Do not fear, Master. The newly spawned will be sacrificed.
To jest, no cóż, animacja wygląda tak, pokażę wam, jak to działa. Niczym Jedi wyciąga go z wody i przywraca do niego życie. Mimo tego, że Jedi tego nie robili, ale no wiecie, telekineza te sprawy. Dostał całusa jeszcze. No swoją drogą pomarło nam dosyć dwoje silnych minionów.
This
Nie wyglądają, jakby mieli dużo sprzętu na sobie, albo żeby mieli expa na sobie, albo dużo expa przy sobie mieli, ale no cóż, poziomy nie kłamią. Taki minion jest silniejszy. Okej, i więcej nie ma.
death is your
Śmierć to twój przyjaciel. To fajne. Tak, oczywiście Morty jest wzorowany na ponurego żniwiarza w swoim płaszczu i ze swoją kosą. Nie umiem kuźwa mówić dzisiaj. Okej. I tutaj możemy właśnie zarządzać minionami. Potem będziemy mieli, wiadomo, kolejne gatunki. Będzie tutaj tego więcej. Znaczy, więcej funkcji tutaj nie będzie. Będziemy mogli po prostu odprzeglądać. A, jeszcze mam oczywiście totem minionów. Ja zrobię sobie herbatę między nagraniami, więc teraz się właśnie napiję w czasie loadingu. Troszeczkę wkurza mnie w tej grze, muszę przyznać, że wieża nie jest jakby jakimś bardziej zbitym obiektem, gdzie moglibyśmy się fajnie przemieszczać między poszczególnymi kondygnacjami, tylko musimy za każdym razem schodzić na kamień, mieć animację odlotu kamienia, loading, animację przylotu kamienia i tak dalej. Wiecie, jeśli w czasie bitwy będziemy chcieli, w czasie bitwy, przy każdym powrocie do wieży będziemy chcieli wskrzesić parę minionów, to za każdym razem będziemy musieli oglądać tą samą animację po ileś tam razy. I to po pewnym czasie jest po prostu irytujące.
Hail the Great One!
Tak, mamy chyba jeszcze dwie sekcje do zwiedzenia. Swoją drogą za tronem przypadkiem, a nie, nic nie ma.
I've told the minions they have to clean their spawning pit before you go down there, Master.
Ok, klapnęliśmy sobie. Mamy kolejny, czyli Foundation. Jest to po prostu kuźnia, jeśli nie mylę. Tak, wiem, że praktycznie pół odcinka, albo nawet więcej później na zwiedzanie wieży, ale no cóż.
Maybe you'd like to inspect the Netherworld Foundations, Master.
No nasza cholerna wieża, musimy ją w końcu zwiedzać, nie?
Very good. Follow me, Master.
A zwłaszcza, że w tym momencie wieża już nie jest ozdobą, tak jak była w pierwszej części, tylko jest faktycznym czymś, gdzie możemy coś konkretnego zrobić, bo w sumie w pierwszej części poza kuźnią nie opłacało się robić absolutnie nic, bo arena była totalnie bez sensu, kwatery prywatne odwiedzało się tylko i wyłącznie, kiedy chciało się przelecieć panienkę i tak dalej, a tutaj no, you know, mamy troszeczkę więcej tych funkcji.
Greetings, sire. Welcome to Foundations. Master can order big Netherworld buildings here.
No tutaj miniona Kowala, Giblet.
Giblet is a particularly robust minion, sire. Been around almost as long as I have. This forge build weapons and armor here, but need bread to power it.
A, czyli póki co i nawet nic nie zbudujemy, ponieważ nie mamy...
Minion Giblet ready to receive orders.
Tak, mimo faktu, iż przez cholerną kuźnię płynie jezioro lawy, to najwidoczniej Giblet nie ma jak roztopić metalu, żeby nadać mu kształt, więc potrzebuje czerwonych.
What shall we forge, Master?
No cóż, co kto lubi, prawda? Aczkolwiek na tym się nie kończy, ponieważ z tego miejsca również możemy ulepszać naszą wieżę, o ile się nie mylę.
New orders for Giblet.
W tym chyba miejscu? Tak, znaczy, o, i tak nie mamy czerwonych, żeby to zrobić. Kurde, sorry, dzisiaj mi się głos zawiesza. A z tego miejsca ulepszamy wieżę, a tam ulepszamy same... Rany, co się kurde ze mną dzieje, nie mogę się wygadać. A tutaj ulepszamy samego Overlorda. Tutaj mamy nasz stojak na broń. Z czasem będzie przydatny. No i zostaje jeszcze Battle Rock, czyli moje niesławne DLC, które wydałem o wiele za dużo pieniędzy niż jest warte. To wiecie, człowiek był młody, głupi, dopiero co kupił konsolę, zachłysnął się tym całym przemysłem DLC i powiedział: o, Overlord, taka fajna gra, wow, tylko 15 zł za, czy tam 20, nie pamiętam już, czy tam 20 za dodatek do Overlorda, będę mógł pograć w niego dłużej. A, no tak, nie doczytałem, to tylko cholerna arena. Aczkolwiek ta arena w przeciwieństwie do tej z pierwszego Overlorda ma faktyczną fabułę w sobie, tak w cudzysłowie fabułę, wiecie, robię gest cudzysłowia, kiedy mówię o fabule, ale areny. No i generalnie przynajmniej dostajemy z tego fajny sprzęt.
Ah, so good to get the smell.
I oj, to jest takie troszeczkę chamsko ciekawe. To chamsko ciekawe, wiecie, po jakby myślniku. Ponieważ jestem prawie pewien, że nie jesteśmy w stanie ulepszyć wszystkich zaklęć w grze, o ile nie mamy kupionego tego dodatku, ponieważ nagrodami za walki w Battle Rock, bo tak się zwie arena, dostajemy upgrade do magii właśnie.
Master, the Battle Rock is now available for combat practice. Dungeon Minion Gash has been riling up a group of Nordberg's toughest Hunters down at the Battle Rock. They are all antsy and ready to go.
Dobra.
That's right, sire. Seize the moment and give it a good pummeling.
Okej, pokażę wam, jak to wygląda. Aczkolwiek póki co chyba nie będziemy się jeszcze wikłać w walki, ponieważ po prostu mamy póki co brązowych jedno zaklęcie, nie będziemy w stanie zbyt dużo zrobić. Aczkolwiek tych walk jest tutaj trochę i kolejne pojawiają się fabularnie. Potem będziemy mieli bardzo kolorowych przeciwników tutaj z bardzo wyrazistymi charakterami.
I think you'll really get a kick out of the Battle Rock, sire. You know, exercise your smiting arm, pick up a few new goodies, relive all those past battle glories.
Tak, tutaj u naszego przyjaciela możemy wywołać walkę.
The minion crowd is getting restless, sire.
Póki co mam tylko łowców, ale mnie to zbytnio nie interesuje, tak jak mówię.
They look like.
Będę w tym zagrajmy zajmować się tymi walkami, ponieważ skoro już mam to DLC, zapłaciłem za nie jak idiota, no to czemu po prostu by nie? Poza tym mówię, że są tutaj trochę dobrych tekstów, dosyć ciekawych przeciwników. Niektóre walki są mega pomysłowe, bardziej pomysłowe niż walki w samej historii, których jakby tutaj, no tych walk nie poznalibyście bez DLC i są właśnie ciekawsze niż te w głównej kampanii, więc no cóż. No to jest śmieszna sprawa, ponieważ czemu miniony nienawidzą fok? Ponieważ twierdzą, że foki przy pomocy swoich słodkich oczek mogą zajrzeć we wnętrze twojej duszy, a to jest niedopuszczalne. Takie śmieszne wyjaśnienie. Okej, i póki co to cała nasza wieża. Tak jak mówię, z czasem będzie się rozrastać, ulepszać, aczkolwiek wtedy po prostu będę wam tylko pokazywać zmiany.
The minions are very excited to have.
Tak, miniony są podekscytowane naszym powrotem. Overlord wraca na tron i do władzy. Znaczy do władzy jeszcze nie wróciliśmy, bo no, nasza władza opiera się na naszym... Okej, mamy jakąś tutaj audiencję. Co się dzieje?
Forgive the intrusion, but your visit to Nordberg has not gone unnoticed. The Empire is trying to dig through to the Netherworld. I sneaked out to tell you. I thought after you dealt with Marius, you might see your way clear to perhaps rewarding me for this information by maybe making <laughs> me mayor of Nordberg once you conquer it. You know, when you're not busy, your magnificence, maybe just on Sundays. Sunday afternoons, maybe?
To jest generalnie genialne, bo niekiedy dostajemy audiencję od ludzi z zewnątrz, którzy chcą się zobaczyć ze swoim panem, ponieważ aktualnie pan przyniósł nam tę informację, że no, już Imperium wie, że jesteśmy w okolicy, uznano za zagrożenie i próbują przekopać się do Netherworld. No kuźwa, powodzenia z tym generalnie, jesteśmy w innym wymiarze.
I no cóż, za przyniesienie tej informacji pan powiedział, że no może jak już byśmy skończyli z Beneriusem i uwolnilibyśmy Nordberg spod jego władzy, to może uczynilibyśmy tego pana burmistrzem, albo chociażby w niedzielę, w niedzielne popołudnia chociażby. I możemy powiedzieć spoko, albo pokazać mu faka. Zgadnijcie, co zrobimy.
Don't make me go back to Boreas, Master!
Sayonara.
We can't let the Empire take control of Nordberg, Master. They'll start thinking the place belongs to them.
Okej, dobra, i możemy generalnie spadać.
I remember when I was a young minion out in the field, oh, the things I put on my head.
A mamy podział na regiony, mamy podział na cele, dobra. Jeśli wybieramy po prostu cel na teleportację, to teleportujemy się do bramy najbliżej celu. Aczkolwiek póki co mamy tylko jedną bramę, więc w sumie nie ma to żadnego znaczenia. Ale okej, dobra. Jaka teraz będzie kolejność działań? Musimy dostać się do Nordberg, aczkolwiek ci cholerni obywatele miasta blokują nam drogę podpalaczami. Tak więc, żeby pozbyć się płomieni, najprawdopodobniej potrzebujemy czerwonych. A czerwoni, o ile się nie mylę, mówił Narl wcześniej, że poszli z jakimiś wróżkami, by schronić się w wulkanicznym terenie dookoła Nordberg. Tak więc... Wow! Okej, tego tutaj wcześniej nie było. Wow.
Now, sire, you must rise to the challenge and conquer Nordberg. World domination won't just come to you. The situation is grave.
Okej.
We don't want these tinheads to dig through to our dark domain. We must retrieve the Reds from the sanctuary and remove those barriers.
No i tutaj taka standardowa właśnie zagrywka jeszcze z czasu pierwszego Overlorda, czyli jakieś ogniste bariery blokują nam drogę. Żeby się ich pozbyć, potrzebujemy czerwonych. A one utknęły najwidoczniej w sanktuarium, o dziwo. Sanktuarium elfów. Bez tego nie przejdziemy. Ja widzę, że Imperium postawiło jakieś swoje kondygnacje. Nic, przez to się nie przebijemy oczywiście. Co?
Halt!
O!
Don't think you can find refuge in our sanctuary.
Florian!
But what was that? Come, soldiers! I think I hear the sound of a mildly distressed badger.
Wow, to fajna balista.
Fire! Retreat to the sanctuary!
Skubany zawołał do żołnierzy, żeby do nas strzelali. No nic. Potem wyrwiemy mu nogi albo uszy czy coś. Póki co musimy skupić się na dostaniu się do sanktuarium. Ta cholerna driada blokuje nam drogę. Podoba mi się muzyka, jest kuźwa cudowna moim zdaniem, naprawdę. Bajeczna, idealnie pasuje do gry. O, gnomy! Kill all the gnomes!
Tak, co ciekawe, miniony mogą podnosić brody i czapeczki gnomów, jak widać po minionie po prawej stronie ekranu. I nosić je w charakterze wąsów i no czapeczek, tak więc. Okej, do sanktuarium więc. Mam kolejny spawner, ale tego nie potrzebujemy. Nasza armia póki co nam wystarczy. No i przed nami kolejna nowość Overlorda dwójki. Nowość, która niestety będzie wykorzystana może do kupy 3-4 razy w grze, a ta gra jest naprawdę długa, uwierzcie mi. Pierwszy Overlord był drugi, a jeszcze drugi... No dobra, pierwszy Overlord był dosyć długi, aczkolwiek czy przypadkiem drugi nie jest jeszcze dłuższy, to naprawdę nie jestem pewien. Ale tak, sporo czasu spędzimy w tym świecie, uwierzcie mi. Więc bawcie się dobrze.
Ah, that netherworld shard over there is pulsing at your evil presence, Lord.
Tak, i otóż ten mroczny szpon to kawałek naszej wieży, która najwidoczniej dokopał się do tego świata.
Allow you even greater access to your dark powers.
I no cóż, teraz skoro nas zaakceptował, możemy zrobić coś takiego. Posadzimy jednego miniona, dobrze uzbrojonego na górze, a resztę puścimy, żeby biegali dookoła. Okej, podchodzimy i czas na odrobinę magii.
Master! I think you should... Master! You're in the body of a minion, sire! How unseemly. I hope no one's looking. Still, minions are smaller than you, Lord, so perhaps you can use your newfound form to sneak up on that dryad.
Tak, możemy sterować minionem, który no, ma aktualnie naszą zdolność władania innymi minionami, aczkolwiek jest bardzo słaby. Musimy uważać, ale tak jak Narl zauważył, jesteśmy mniejsi, więc dzięki temu będziemy mogli się wkradać tu i ówdzie, gdzie nasz barczysty bohater dostać się nie może. A, muzyka taka piękna! Come on! Czemu nie ma jeszcze Overlorda 3? Brać go! Ją! Bierzcie ją, chłopaki! Wyplenić chwasta! O nie! Jeden z naszych poległ.
Good, sire.
O, i tutaj po tym jak obijemy ryj Driadzie, musimy zniszczyć to, bo to jej słaby punkt tak jakby.
Now, while she's healing herself, is undefended. Now's your chance.
Inaczej się zregeneruje.
Now the way is clear for your imposing magnificence to enter.
Tak, niestety tylko to sterowanie minionami ma dosyć ograniczony zasięg i kończy się już tam. Aczkolwiek możemy zawsze powrócić do naszego boskiego ciała. Przyzwiemy sobie nowego miniona. O ile oczywiście nie jesteśmy zbyt daleko. Miniony do nas grzecznie wrócą.
I teraz możemy...
Too many creatures of light magic here for my liking. That's the good kind, not like yours at all. Light magic occurs when the magical energy that's all around us is absorbed into nice creatures. Ones who use it for noble pursuits like saving things and tinkling and shining and baking lentil cookies.
Tak, tutaj Nar opowiada nam o magii światła i magii ciemności. Magia światła jest wtedy oczywiście, kiedy magię wchłania istota dobra, która zajmuje się dobrymi rzeczami, jak na przykład robienie ciasteczek czy coś takiego, a także pomaganie innym. No i oczywiście mroczna energia, która zostaje stworzona w momencie, kiedy to zła istota pochłania okoliczną magię. O mój Boże!
We don't take kindly to your type here.
A, moje oczy!
You just make trouble, throwing fireballs and scaring the wildlife, just like those little red devils.
A, skaza na psychice.
Come on, Petunia, let's leave this riffraff.
I doubt you'll get such a warm welcome from
A tobie, Narol, się to podoba. Stary, nie wiem, jaki jest twój fetysz poza noszeniem kijka na plecach, ale nie chcę o tym słuchać, okej? Tak, te dziwne różowe kryształy mają sobie te kryształowe kwiatuszki. Rzeczy niezbędne naszego craftingu. A, jak baśniowo. Jest naprawdę... Uwielbiam klimat tej gry. Jest tak mega charakterystyczny. Taki... Wow. Definitywnie jedynka nie miała tak dobrego klimatu. Definitywnie. Co to kuźwa jest? To ślimaki? Gdzie są nasze czerwone? Okej. Tutaj mamy przepaść. Czy z tych ślimaków coś dostanę? Jakąś energię? Czapkę dla miniona? Cokolwiek? Kryształ? Chyba nie. Dobra, myślę, że tutaj sobie zakończymy. Sanktuarium Elfów spenetrujemy sobie w kolejnym odcinku Overlord 2 u mnie na kanale. Teraz podziwiajcie moją armię, rozkoszujcie się baśniową muzyką i na razieneczko do kolejnego odcinka. See ya!